No i co jeszcze ch- chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że mieszkam w Polsce, bardzo mi to się podoba, ale zaraz już wiem, że jak będą warunki i będzie taka możliwość wrócić do domu, no to ja z chęcią by wróciłem, bo no to życie jest, to, to jest nie życie, to jest jakaś podróż, nie wiem. Co jeszcze powiem? Zaraz już rozumiem, że mieszkam tu w Polsce cztery lata, wszystko mi tu się podoba, podróżuję, prowadzę działalność. Super jest miasto Kraków, bardzo uwielbiam Zakopane, bardzo uwielbiam, mam tu swoje sprawdzone takie miejsca w Polsce i w Polsce i już tam we Włoszech mam, ale jak będzie taka możliwość, jak będą warunki do tego, żeby wrócić, no to najprawdopodobniej, że ja wrócę, bo, bo tam jest mój dom, tam jest takie moje, moje ulubione miejsce z dzieciństwa, wszystko tam znam, chociaż nie wiem, może wrócę i jak będę tam, nie wiem, przez, przez parę tygodni może, może będę chciał wrócić do Polski, nie wiem, ale zaraz myślę, że myślę, myślę o tym, że no chciałbym, chciałbym wrócić i chciałbym mieszkać tam, gdzie się urodziłem.